To nie my jesteśmy najważniejsi, my tylko tworzymy środowisko, które zawodnik będzie świetnie wypełniał, w którym będzie się odnajdował, w którym będzie podejmował decyzje, które będzie umiał później wykonać. I te słowa pana trenera Marka Śledzia zapadły mi głęboko w pamięci po sobotnim szkoleniu w Szkole Trenerów Online.
Wiedza, której bardzo brakuje na rynku, a która jest niezbędna, żeby skutecznie funkcjonować.
Podczas 10-godzinnego spotkania mieliśmy m.in. możliwość zapoznać się ze strukturą prowadzonej przez niego akademii, poznać umiejętności specjalistyczne, interpersonalne, które są istotne przy doborze kadry szkoleniowej akademii. Poznaliśmy narzędzia wspierające rozwój trenerów. No i część niezwykle inspirująca dotycząca wyboru ścieżki zawodowej, zakończona sesją pytań i odpowiedzi, gdzie mieliśmy możliwość bezpośredniego kontaktu.
Pamiętam, jak będąc kilka lat temu na stażu w Rakowie, dyrektor Śledź opowiedział historię, w której spotkał swojego byłego podopiecznego z zawodnikami. I ten były podopieczny powiedział do swoich zawodników: to jest człowiek, dzięki któremu tyle wiem o piłce nożnej i dzięki któremu mogę jej tak dobrze nauczać. Myślę, że każda obecna osoba na konferencji podpisałaby się pod tą historią. Inspiracja to jest słowo, które oddaje nie tylko samą konferencję, ale przede wszystkim osobę dyrektora Śledzia.
Podjęliśmy oczywiście działania edukacyjne w zakresach, które określają zarówno proces wyboru ścieżki rozwojowej trenera, wyboru nie tylko w samej idei trenerskiej, ale również w zawodach około trenerskich. Sporo powiedzieliśmy sobie o determinantach tego wyboru, o kompetencjach miękkich, twardych, o strukturze, o nowoczesnym zarządzaniu, czyli o wszystkich elementach, które towarzyszą fundamentowi, na który nakłada się wartości szkoleniowe, czyli po prostu o bardzo wysokim poziomie efektywności organizacyjnej.
Szkolenie było bardzo inspirujące dla mnie, ponieważ poruszało nie tylko aspekty czysto szkoleniowe, ale także takie związane z zarządzaniem projektem czy zarządzaniem trenerami. Było to bardzo ciekawe.
Jestem przekonany, że każdy z uczestników został zainspirowany do refleksji nad tym, jakim trenerem chciałby być i niekoniecznie chodzi o pełnioną funkcję.
Szkolenie z trenerem dyrektorem Markiem Śledziem oceniam bardzo pozytywnie. Szeroki zakres wiedzy nie tylko z obszaru szkolenia w piłce nożnej, ale także z organizacji zarządzania w klubie sportowym, w organizacji sportowej, jaką jest Akademia Piłkarska.
Generalnie świetne szkolenie, bardzo dużo wiedzy merytorycznej, praktycznej. Polecam wszystkim, pozdrawiam.
Jestem bardzo zadowolony z poziomu szkolenia.
Organizacja zarówno prelegenta, jak i szkolenia na top poziomie.
Bez wątpienia czas spędzony bardzo owocnie i bez wątpienia nie był to czas stracony.
Szkolenie z trenerem Śledziem to był świetnie zainwestowany czas i możliwość zaczerpnięcia wiedzy z najwyższej półki.
Obawiałem się troszkę, iż ten wariant online zaburzy trochę interakcję ze słuchaczami, ale bardzo aktywny udział słuchaczy, nie tylko pytania, ale również możliwość dzielenia się swoimi spostrzeżeniami sprawiła, że zdecydowanie no, łatwiej, można powiedzieć, i bardziej efektywnie przebrnęliśmy przez, myślę, że dość ciekawy materiał, dość trudny, który powinien zaowocować świadomością trenera dotyczącą wyboru drogi szkoleniowej, która zarówno powinna być drogą efektywną zawodowo, jak i drogą przyjemną zawodowo.